Cześć, tu Gosia. Zapraszam Cię na krótką sesję jogi. Rozłóż sobie matę. Usiądź wygodnie, połącz ze sobą kolana. Unieś dłonie do góry, opuść barki w dół. Zapleć dłonie w koszyczek i wywiń je do nieba, sufitu. Spójrz za swoimi dłońmi. Rozpleć dłonie. Usiądź sobie w siadzie skrzyżnym. Odłóż dłonie na kolanach. Zamknij oczy, weź głęboki wdech przez nos i wydech przez nos. Zapleć dłonie z tyłu na potylicy. Wdech, unieś głowę do góry, wydech w dół. Odłóż dłonie na kolana. Usiądź ponownie na swoich piętach. Unieś ramiona do góry. Zapleć dłonie w koszyczek, wywiń. Zapleć dłonie w koszyczek za plecami, połóż brzuch na udach, unieś ramiona do góry na tyle, ile jesteś w stanie, czoło odłóż na matę. Pośladki skierowane do pięt, pięty do pośladków. Unieś powoli tułów do góry, przejdź do klęku podpartego, dłonie pod barkami, kolana na szerokość bioder, grzbiety stóp leżą, krowa, głowa do góry, pośladki do góry i koci grzbiet. Przejdź z rękoma do przodu, odłóż czoło lub brodę na matę, pośladki skierowane ku górze, łokcie nad matą, ręce wyprostowane. Przyjemna pozycja szczeniaka. Przejdź do klęku podpartego, dłonie pod barkami, podwiń palce stóp i na ugiętych nogach wejdź sobie do psa z głową w dół. Głowa luźno, pośladki skierowane ku górze, nogi nie muszą być proste, pięty nie muszą dotykać do maty. Prawa noga do przodu, lewa do tyłu. Unieś lewą rękę do góry. Odłóż lewe kolano, lewy grzbiet stopy. Unieś ramiona do góry, barki od uszu. Odkładamy dłonie na matę i próbujemy wyprostować prawą nogę. Cała stopa leży na macie. Zginamy prawe kolano, podwijamy palce stóp i wchodzimy do psa z głową w dół. Możesz sobie popedałować prawa, lewa noga.
Pośladki skierowane ku górze, głowa luźno. Przejdź do deski. Z deski odłóż kolana, klatka piersiowa, broda na macie, łokcie blisko ciała i wejdź do kobry. Otwórz klatkę piersiową, podwiń palce stóp i wejdź do psa z głową w dół. Luźno głowa, pośladki skierowane ku górze. Pięty nie muszą dotykać do maty. Lewa noga do przodu, lewa ręka do góry, prawa ręka zostaje przy lewej stopie. Odkładamy dłoń, prostujemy lewą nogę, zginamy, odkładamy prawe kolano, prawy grzbiet stopy, unosimy ramiona do góry, barki od uszu. I jeszcze raz prostujemy lewą nogę, zginamy lewą, unosimy prawe kolano i wchodzimy do psa z głową w dół. Wdech i wydech przez nos, pośladki skierowane ku górze, głowa luźno. Przejdź do klęku podpartego, wejdź do krowy, głowa do góry i do kociego grzbietu. Luźno barki. Usiądź sobie na swoich piętach, rozstaw kolana na szerokość maty. Odłóż całe ręce na macie, razem z łokciami. Złącz ze sobą kolana, stopy połóż poza linię pośladków, grzbiety stóp leżą i spróbuj w tym siadzie położyć się na plecach. Wiem, ciągną trochę kolana, na pewno mięsień czworogłowy, uda, ale próbuj na tyle, ile możesz. Unosimy się powoli do góry. Ja teraz szukam poduszki. Ty możesz się położyć. Ja usiądę sobie na poduszce. I chwila dla ciebie. Relaks. Zamknij oczy. Podziękuj sobie za praktykę. Króciutką, ale podziękuj. Weź głęboki wdech przez nos i wydech przez nos. Oddech oddycha się sam. Nie analizuj myśli. Jeżeli jakaś myśl zahacza twoją głowę, to niech odpływa jak obłok. Nie analizuj.